Wielki skandal sędziowski w Turcji. Setki arbitrów zostanie zawieszonych. Grzegorz Krychowiak schodzi z boiska na dobre. Mecz w lidze okręgowej dla Mazura Radzymin jest jego ostatnim w karierze. I wiemy, co powiedział Vinicius do Xabiego Alonso, jak schodził z boiska w El Clasico, ale nie zostanie za to ukarany? To nie wszystko, bo w świecie piłki nożnej jak zwykle dzieje się dużo, dlatego zasubskrybuj mój kanał, żeby nic ważnego Cię nie ominęło, a ja zapraszam do oglądania. Jak wszyscy wiemy, El Clasico to nie jest już zwykły mecz, to wydarzenie globalne, które przyciąga nawet osoby, które nie interesują się piłką nożną. A według różnych źródeł ostatni pojedynek Realu Madryt z Barceloną obejrzało ponad 650 milionów ludzi na całym świecie. To więcej niż połowa populacji Europy. Dla porównania finały NBA w 2025 roku miały średnio 10 milionów widzów w Stanach Zjednoczonych i 75 milionów globalnie. El Clasico po prostu znowu udowodniło, że to największe sportowe wydarzenie świata. Nie ma drugiego takiego widowiska. To pokazuje, że piłka nożna dalej rządzi światem sportu. Żadne Super Bowl, żadne finały NBA. Ale za kulisami Realu Madryt po tym spotkaniu wrze, bo Vinicius, który rozgrywał świetny mecz, został zdjęty z boiska przez Xabiego Alonso w 72 minucie i jak wszyscy widzieliśmy, zrobił przy tym niezły teatrzyk. Według osób, które czytają z ruchu warg, Brazylijczyk wpadł w szał, krzycząc w kierunku trenera: trenerze, zawsze ja odchodzę z tej drużyny. Takich scen dawno nie widzieliśmy nawet w jego przypadku. Vinicius zareagował eksplozywnie i impulsywnie, jak to on ma w zwyczaju. Tylko że najgorsze jest to, że za te zachowanie nie zostanie on ukarany przez klub, bo uznano, że Vini i Alonso muszą ze sobą to wyjaśnić na osobności. Jeśli piłkarz otrzyma karę, to wyłącznie z inicjatywy trenera, który musi poradzić sobie z tą sytuacją, żeby udowodnić, że nie pozwoli gwiazdeczkom wejść sobie na głowę. A według mnie powinien on dla zasady całe następne spotkanie przesiedzieć na ławce rezerwowych. Może to go czegoś nauczy. Ale to nie koniec złych wiadomości dla Los Blancos, bo Dani Carvajal przeszedł operację kolana i ma pauzować przez kilka miesięcy. To poważny cios, jeden z liderów drużyny i ważna postać dla reprezentacji Hiszpanii wypada kolejny raz, tym razem prawdopodobnie do końca sezonu. Dopiero co wrócił, a już musi się zmagać z kolejnym urazem, z pewnością nie jest to łatwe. A jakby tego było mało, fani już zastanawiają się, czy Dani da radę wrócić na swoje najwyższe obroty, bo Carvajal ma już 33 lata, jest sercem drużyny, ale też człowiekiem z bogatą historią urazów. Każda kolejna kontuzja to walka nie tylko z ciałem, ale i z czasem, którego zostało mu naprawdę mało. Rok starszy Kevin De Bruyne też doznał poważnego urazu. Belg podczas oddawania strzału z rzutu karnego w ostatnim spotkaniu nabawił się kontuzji dwugłowego uda w prawej nodze, przez co najprawdopodobniej do gry wróci dopiero w lutym. W poprzednim roku przez ten sam uraz w barwach The Citizens opuścił 12 spotkań, a łącznie przez dwa ostatnie sezony z różnych przyczyn nie zagrał w 48 meczach. W tym wieku to już nie jest przypadek, organizm po prostu przy takiej intensywności grania co 3 dni mówi stop, dlatego może Powinien szukać sobie drużyny, która nie gra w europejskich pucharach, bo fizycznie maszyną to on nie jest. A teraz czas na Kamila Grabarę, który w Niemczech robi furorę. W meczu Wolfsburga z HSV został przez Kickera wybrany najlepszym zawodnikiem meczu, a nawet piłkarzem całej kolejki Bundesligi. Czyste konto, obroniony karny, łącznie 7 obronionych strzałów na bramkę i 3 punkty dla drużyny. Jest to topowa forma polskiego bramkarza, który według mnie powinien być pierwszym wyborem w reprezentacji, bo nie ma w tym momencie lepszego od niego. No może poza Wojtkiem Szczęsnym, ale jak wszyscy wiemy, on już jest na emeryturze w Barcelonie. Natomiast inny Polak z Barcelony po kilku tygodniach przerwy wraca do gry, bo jak informuje Diario Sport, Robert Lewandowski brał udział w pełnym treningu. To potężny zastrzyk energii dla drużyny, która po klasyku musi się odbudować. I potrzebują do tego klasowej dziewiątki, bo Ferran Torres udowodnił, że w tych ważnych i trudnych momentach jest niewidoczny. W niedzielę Duma Katalonii rozegra mecz z Elche, a potem Liga Mistrzów z klubem Bruges, czyli idealny moment, by Lewy mógł wrócić i złapać pewność siebie z tymi teoretycznie słabszymi drużynami. Zmieniamy trochę klimat, ale zostajemy w Barcelonie, bo o Laminie Yamalu znowu jest głośno poza boiskiem. Bo według różnych źródeł młody piłkarz chce kupić dawną posiadłość Gerarda Piqué i Shakiry za 11 milionów euro. Nieruchomość ma ponad 2000 metrów kwadratowych, 7 sypialni, 3 piętra, 2 kuchnie, kilka tarasów, basen kryty i odkryty, kort tenisowy, siłownię, kino, salę gier, piwniczkę na wino i studio nagrań. Gość ma 18 lat, a już jest ustawiony do końca życia. I powiedzmy to głośno, zasłużył na to, ale pytanie, czy nie odbije mu przez to do końca i nie będzie mieć wystarczająco motywacji, żeby osiągnąć jeszcze więcej. Na szczęście nie wygrali Ligi Mistrzów w zeszłym sezonie, bo gdyby to osiągnęli, jestem przekonany, że on odpłynąłby całkowicie, a tak to może chociaż to będzie trzymać jego uwagę przy futbolu. Dostaliśmy przeciek tego, jak ma wyglądać wyjazdowa koszulka FC Barcelony na kolejny sezon. I według tego, co podają sprawdzone źródła, ma być ona czarno-fioletowa w wersji Nike Mamba, czyli linii świętej pamięci Kobiego Bryanta. Ode mnie otrzymuje ona ocenę 9 na 10, jest naprawdę piękna. Ma ona mocny potencjał, żeby zostać najładniejszą wyjazdówką w historii klubu, a ty co o niej uważasz? Daj znać oczywiście w komentarzach i pamiętaj, że najlepsze koszulki piłkarskie są do trafienia w piłkarskiej niespodziance. Z Włoch przyszedł mocny news. Juventus zwolnił trenera Igora Tudora po serii 3 porażek z rzędu i 4 meczów bez gola. I nic w tym dziwnego, to najgorsza passa klubu od 34 lat. Ostatni raz taka sytuacja miała miejsce w 1991 roku. Pomimo tego Chorwat był spokojny o posadę, kompletnie nie spodziewał się takiej decyzji, ale zarząd widział przyszłość klubu inaczej i przede wszystkim bez niego. A teraz włoskie media już grzeją temat nowego trenera. Podobno Największe szanse ma Luciano Spalletti, obecny selekcjoner reprezentacji Włoch i były mistrz Serie A z Napoli. Jeśli to się potwierdzi, to jestem przekonany, że Juventus wróci na dobrą ścieżkę, bo to genialny strateg z mocnym charakterem, ale ja nie chciałbym tego zobaczyć, bo on mi nie pasuje nigdzie indziej niż do Napoli. To koniec pewnej epoki. Kolejny architekt sukcesu reprezentacji Polski na Euro 2016 Grzegorz Krychowiak oficjalnie kończy karierę. W wieku 16 lat opuścił Arkę Gdynię i przeprowadził się do Francji, gdzie dołączył do młodzieżowej drużyny Bordeaux. Przez całą karierę rozegrał 521 meczów dla 13 różnych klubów, przy czym najwięcej, 94 spotkań w lidze rosyjskiej. Ale wszyscy najlepiej wspominamy bez żadnych wątpliwości jego występy w Sewilli, z którą dwa razy zdobył Ligę Europy i w której zasłużył sobie na transfer do PSG. Ale najśmieszniejsze jest to, że jedyne i ostatnie spotkanie, jakie rozegrał dla polskiego klubu, to występ w okręgówce dla Mazura Radzymin. Z jednej strony szacunek, że nie ciągnie tego na siłę, z drugiej jednak szkoda, że odchodzi, bo Krychowiak miał swój styl, którego naprawdę będzie brakować. Skandal w Turcji. Media donoszą, że setki sędziów może zostać zawieszonych, bo obstawiali mecze piłkarskie. Szef TFF przekazał, że dochodzenie federacji oparte na danych z instytucji państwowych wykazało, iż 371 z 571 sędziów w tureckich ligach zawodowych miało założone konta bukmacherskie, a dokładnie 152 z nich brało udział w zakładach, obstawiając wyniki i inne zdarzenia. Na konferencji prasowej w Stambule ogłoszono, że wszystkie przypadki zostaną skierowane do komisji dyscyplinarnej i sędziowie poniosą kary zgodnie z przepisami. Arbitrom na podstawie kodeksu dyscyplinarnego TFF za obstawianie meczów piłki nożnej grożą kary zawieszenia od 3 miesięcy do roku, a w szczególnych przypadkach nawet całkowite zakazanie działalności w futbolu, na czym według mnie powinno się zakończyć. Bo jeśli w lidze, w której zaufanie do sędziów jest już i tak na niskim poziomie, wychodzi, że obstawiają mecze, to cały sport traci na wiarygodności. W polskiej ekstraklasie też nie jest nudno i mamy swoją aferę sędziowską. No może nie jest to nawet blisko tego, co dzieje się w Turcji, ale też posypią się zawieszenia. Jagiellonia Białystok przegrała pierwszy mecz od 18 spotkań, a ich seria bez porażki została zakończona przez Górnik Zabrze. Podopieczni Adriana Siemieńca w końcu się potknęli, ale gdyby nie błąd sędziowski, ta seria mogłaby nadal trwać. Mecz z Górnikiem Zabrze był pełen napięcia, a w 70. minucie sędzia Bartosz Frankowski nie pokazał czerwonej kartki Josemie, mimo że ten przerwał akcję sam na sam. Ale to nie wszystko, bo w tym samym spotkaniu nie zauważył on uderzenia łokciem Pietuszewskiego przez Lukasa Podolskiego. Po meczu arbiter publicznie przeprosił w Canal Plus, wziął to na klatę, ale czasu nie cofnie. Dlatego PZPN w tej sprawie natychmiastowo po zakończeniu spotkania podjął stanowczą decyzję i arbiter razem z sędziami VAR tego spotkania zostali tymczasowo odsunięci od prowadzenia meczów w rozgrywkach ligowych oraz pucharowych. Ta decyzja ma być również ostrzeżeniem dla pozostałych, ale czy to coś zmieni? Raczej nie. Zaraz znowu wrócą do sędziowania, ale kibice Jagi już im tego nie zapomną.
A teraz przenosimy się do Monachium, gdzie Bayern chciał dać Jerome'owi Boatengowi drugą szansę jako trener stażysta. A dokładniej jesienią trener Vincent Kompany zaoferował Boatengowi możliwość odbycia kilkutygodniowego stażu z pierwszą drużyną. Ale kibice klubu powiedzieli stanowcze nie. Dlaczego? Bo przypomniano sprawę z 2021 roku i zarzuty dotyczące przemocy wobec byłej partnerki. Otrzymał za to grzywnę w wysokości 200 tysięcy euro i musiał przekazać 100 tysięcy na cele charytatywne, ale nie został wpisany do rejestru karnego. Fani zalali media hasłem nie ma miejsca dla sprawców przemocy, a po meczu z Mönchengladbach Bayern wydał oficjalne oświadczenie, w którym zdecydowano, że Jerome Boateng nie ukończy stażu w klubie. No i na koniec Matty Cash, czyli człowiek, który ma obecnie wyśmienity okres w swojej karierze, bo w przeciągu tygodnia strzelił gola na wagę zwycięstwa z Manchesterem City, został wybrany MVP tego spotkania, a teraz jeszcze przedłużył kontrakt z Aston Villą do 2029 roku. Cash wszedł na poziom topowego bocznego obrońcy w Premier League i jako Polacy możemy być dumni z naszego reprezentanta, bo to jeden z niewielu zawodników z pola, o którym można powiedzieć coś dobrego. I to by było dzisiaj na tyle. Dziękuję bardzo, że obejrzałeś ten materiał do końca. Będę wdzięczny, jeśli zostawisz łapkę w górę i napiszesz jakiś miły komentarz. Do zobaczenia w następnych newsach.